dwudziestego dziewiątego kwietnia jest sto dziewiętnastym dniem w kalendarzu. Do końca roku pozostaje dwieście czterdzieści sześć dni. Imieniny obchodzą Antonina, Augustyn i Robert, ale także Ermentruda, Tertulia i Tychik. dwudziestego dziewiątego kwietnia przypada Międzynarodowy Dzień Tańca, ustanowiony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku przez Komitet Tańca Światowego Instytutu Teatralnego. Datę wybrano na pamiątkę chrztu wielkiego reformatora sztuki tańca, twórcy Europejskiego Teatru Baletowego, francuskiego tancerza i choreografa Jeana Georgesa Noverre'a. Z okazji Dnia Tańca każdego roku inny artysta przygotowuje orędzie adresowane do wszystkich miłośników sztuki tanecznej. dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Sejm R P uchwalił ustawę określającą dzień trzeciego maja świętem narodowym i dniem wolnym od pracy na pamiątkę ustanowienia Konstytucji Majowej z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Po drugiej wojnie światowej święto obchodzono do tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego. Później władze komunistyczne zakazały publicznego świętowania w obawie przed manifestacjami. Święto Narodowe trzeciego maja oficjalnie przywrócono dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćsetnego roku w Łodzi zmarł Izrael Kalmanowicz Poznański, przemysłowiec, właściciel warsztatów tkackich, nazywany ostatnim królem bawełny. Poznański był inicjatorem gospodarczego rozwoju Łodzi i twórcą przemysłowego imperium. Na jego zlecenie wybudowano jeden z najważniejszych łódzkich zabytków, pałac przy ulicy Ogrodowej, nazywany Łódzkim Luwrem. Poznański został pochowany w grobowcu rodzinnym na cmentarzu żydowskim w Łodzi. W kalendarzu świąt nietypowych czytamy: dwudziestego dziewiątego kwietnia przypada Dzień Solidarności Międzypokoleniowej. Mówi się, że świat należy do młodych, ale bez wsparcia starszych i doświadczonych osób trudno go zdobywać. Dzisiejszy dzień to dobra okazja, by pamiętać o wspólnym dialogu.